Siemaneczko widzowie, dzisiaj zobaczymy, yy, jakim kolorem mamy budować w The Sims cztery. To jest pierwszy film z The Sims cztery na tym kanale. I m- możemy budować ogólnie tylko tym kolorem. Więc okej, wchodzimy sobie do koła fortuny i błagam, żeby to był niebieski, bo ja kocham niebieski. A to niebieski, albo nie wiem, czy ja zrobię z tym kołem. O weźcie. Jest, jest, nie, nie, czerwony. No dobra. Przenieśliśmy się już do Simsów i... No, dobra. Jaki mieliśmy? Czerwony, tak? Dobra. Yy, czerwony, czerwony, czerwony. Na początku sobie zbudujemy taki domek, myślę, coś takiego. I możemy tutaj jeszcze, nie wiem, dobra, zaraz się tym zajmiemy. Yy, nie chcę piwnicy, chcę tutaj być. I tak, czerwony. Potem zrobimy sobie ściany, ale... Kurczę, jakaś czerwona ta, czerwona kuchnia by się przydała. I tak w ogóle to już hajsu nie mamy. Więc dobra, nie ma żadnej czerwonej kuchenki. To jest czerwone. Nie wiem, określcie sami. Myślę, że podłogę byśmy mogli nie, robić nie czerwoną. Ale nie wiem. Ogólnie to nie wiem. Tutaj by sobie zrobić. Nie, tak, czekajcie. Po, jak, nie, no dobra, podłoga też chyba czerwona. To jest takie brązowo, czerwonowo. Jezu, ale tak brzydkie to musi być. Naprawdę okropne to musi być. Takie budowanie tylko z czerwonego. Jest czerwone. Trochę. Dobra. Z blatami będzie najmniejszy problem, bo i tak zawsze używam tych blatów. Okej. Czyli bierzemy sobie na pewno to. I teraz to. I tutaj sobie lodówkę zrobimy. A nie, lodówka jest. I to sobie tutaj możemy zrobić te. Zleweł. Jaki jest zlew fajny, czerwony. To jest czerwony, taki brązowy. To jest pomarańczowy. Kurczę, będziemy musieli to użyć w łazience na pewno. Dobra, y, mniejsza z tym. Weźmy sobie jakieś szafeczki tutaj. Ogólnie, bo tak pusto. Nie fajnie tutaj jest. Hops, hops. Jakie hops, hops, czekajcie. Hops, hops, hops. Hops i hops. No i co, i ładnie. Dobra, yy, nie wiem co dalej. Ogólnie możemy tutaj zrobić teraz łazienkę jakoś. Yy, Coś takiego myślę. trzy na trzy łazienka, tak zazwyczaj robię. O kurczę, ale nie o to mi chodziło. Dobra. Nie wiem, czemu ja tam zrobiłem w ogóle normalną podłogę. Chociaż wiecie, chyba jednak tam zostawię normalną podłogę. Czy nie ma tu żadnych czerwonego czegoś? To było niby czerwone takie, ale nie jestem pewien, czy to jest czerwone. To jest czerwone. Dobra, więc myślę, że taki czerwony możemy sobie zrobić wszędzie. I nie wiem, co dalej. Ogólnie możemy zrobić sobie tutaj drzwi do łazienki, tylko czerwone, jak to mówią. Yy. No dobra, lecimy dalej. Yy. Kurczę, tak ogólnie to za bardzo <laughs> chyba to trzeba dać. Już nie, bo to z drugiej strony jest białe. Kurczę. No nie będę takiej wielkiej drzwi do kibla dawał. Już musi się coś znaleźć czerwonego, może to czerwone będzie. No, okażmy, że to jest czerwone, tylko męskie. A już nie wiem, co to ma różnicę, ale... Gdzie ten czerwony? Tu jest czerwony. Hopa. Jakby w ogóle pierwszy raz sobie robię drzwi z znaczkiem w domu jakimś. Ogólnie, bo tak to nigdy nie robiłem. Dobra. Yy, teraz zrobimy sobie kibelek. I tak, albo wannę, albo prysznic. Wiem, że chyba w prysznicach na pewno jest coś czerwonego, nienawidzę tego. Dobra. Yy. Ej, wiecie co, może być kłopot lekki. Ej, wiecie, bo ja nie wiem, czy tu jest coś czerwonego. O ty. Wiecie co? Chyba sobie wezmę to czerwone, bo nie ma tu nic innego <laughs> faktycznie, więc no sorry, to nie jest takie czerwone, ale trochę jest. Dobra, kibla czerwonego pewnie też nie będzie miał, nie będzie... No nie ma czerwonego kibla. O, to znowu improwizacja! Pff, nie wiem, sobie czarny kibel. Kurczę, ale już mi w głowie się tak zaczyna kręcić tego czerwonego. To jest taki, Jezu, jakie to brzydkie, nie chcę takiego czegoś.
No właśnie nie wiem, jak to ma działać. To jest czerwoniutkie, czerwoniutkie. Dobra, robimy normalny kibel, bo nie ma czerwonego znowu. Twórcy gry nie mogą zrobić czerwonego kibla. Na jakim dodatku, który mam na drugim komputerze ogólnie, to tam były takie fajne czerwone kibelki, bo ja tam mam praktycznie wszystkie dodatki. E, dobra, yy, dodamy sobie tutaj mydełko. Co? Od kiedy to się da mydło dodawać? Zawsze to ja się... Ja zawsze jakieś potem półki musiałem robić, żeby mydło tutaj było. Ale yy, mniejsza z tym, możemy tutaj na drzwiach postawić szla... na drz... tym postawić szlafrok i kibeleł. Czy jest kibeleł? Jest kibeleł. Yy, Okej. Teraz tutaj trzeba zrobić jakieś kafeleczki, których znowu pewnie nie będzie czerwone. To nie jest czerwone, to też nie jest czerwone. Kurczę, tutaj jest czerwony, o, ale brzydkie to jest. To wiecie co, ja nie wiem, czy ja tu po prostu nie zrobię czerwonej tapety zwykłej, wiecie, bo nie, chyba zrobię czerwoną tapetę zwykłą. Teraz będzie salon i ogólnie to z salonem myślę będzie najmniejszy problem, dlatego, bo ja i tak zazwyczaj robię czerwone salony, to, <laughs> to nie będzie w ogóle problem chyba. Chyba salon możemy sobie zrobić taki otwarty. Chcę zrobić potrójną kanapę czerwoną. I... By, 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 by. Ja bym chciał tak, o, o to tylko czerwone, o tylko takie całe czerwone, a nie takie półczerwone, o to. I o tutaj, to ja mogę sobie dać czy, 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 czy to. I teraz mogę sobie dać to, a to jest to duże. To duże to mogę sobie dać tutaj. Tak, tak dziwnie to wygląda, ale nie jest źle. Jeszcze było takie samo. Nie takie samo, a to to było, no tak. Jezu, jak już dawno nie grałem w The Simsy, naprawdę. Strasznie dawno. Dobra, yy, tutaj nie ma nic czerwonego z bookshelfów. Ja nie gadaj, że nie ma czerwonego bookshelfu. Nie, no weźcie. A co to ma być? Dobra, dobra, z bookshelfu będzie. Dobra, teraz trzeba zrobić biurko. Zaraz tutaj dodam telewizor też oczywiście, ale na początku sobie zrobię tutaj półściankę. Jak się robią półścianki, bo ich już nie pamiętam. Takie wysokie półścianki sobie zrobię. Gdzieś tutaj zrobię sobie. Tutaj sobie zrobię tak, tak. I tutaj sobie zrobię... Zrobię... Nie wiem, co sobie zrobię. Telewizor sobie zrobię. O!
Taki, taką półeczkę ogólnie. I teraz potrzeba kogoś światło dodać, ale to potem, bo tak ja tak nie po kolei wszystko robię. Jakby ktoś chciał zauważyć. Dobra, yy, zdejmujemy to. Papa. Apap, tak, apap. Yy, zrobimy sobie tutaj, zrobimy sobie komputer czerwony. Nie no. Tak sobie myślę. No bo kurczę, tak na serio mogłoby być to, ale czy to nie jest takie lekko czerwone, <laughs> jakby ta klawiatura. Jakby no... No jestem zawiedziony lekko. Jakby sobie coś wbić z tego. <laughs> Nie, nie wiem, bo nie wiem, czy to ma kolory w ogóle, ale... Kurczę. No to mamy lekki kłopot, wiecie? Bo... No bo jest lekki kłopot, bo ja za bardzo teraz nie wiem, jak ja mam to zrobić. Kurczę, bo chcę, tele... chcę to, ale to już takie będzie trochę... No dobra, no, ale myślę, że to jest łamanie zasad po prostu. Coś, coś, coś poniżej pasa. Coś poniżej pasa. Tutaj, o, tutaj to już nie ma problemu, ale wygląda to po prostu słabo. I czemu nie ma bookshelfów czerwonych, ja się pytam, bo ja chcę tego bookshelfa, nie tego, nie tego, tego. Ten bookshelf, no to jest taki czerwony, tak, jak pod ładnym światłem się, jak się ma to pod czerwonym światłem, to się wie. Dobra. Może tu to usunę i tutaj będzie tylko to. I teraz tak, najgorzej chyba teraz będzie z żyrandole, żyrandolami. Yy, taki pomarańczowo-czerwony, nie? No co? No, czerwony. Pomarańczowo-czerwony, ale... Okej. Mój ulubiony żyrandol to jest jeden z tych i jest czerwony przy okazji. I dobra, teraz mam jeszcze bardzo dużo wolnego miejsca i za bardzo nie wiem, co ja mam tu zrobić, wiecie? Jest taki teraz po prostu dramat dla mnie, bo kurczę, bo ja nie wiem, po co taki duży dom robiłem, a nie chcę mi się go zmniejszać. Bo będzie trzeba ściany jeszcze robić i tyle. Dobra, yy, to zrobimy tak. Pododajemy tutaj pierdóły, tak jak to ja lubię. Yy, czyli gdzie są pierdóły? Pierdóły na pewno będą w tych pierdółach. Yy, nie wiem, ile razy powiedziałem pierdóła, ale okej. Możemy sobie na przykład dodać, yy, nie wiem co, klocki, nie chcę klocków. Ojejku, jejku, jejku, co jest to, kurczę.
Ejku, serio nie wiem, co ja mam zrobić już. Trochę za dużo tu jest miejsca jeszcze. Możemy tutaj zrobić boksera. Zrobić to. Zresztą już jest taki przesadzone trochę. Okej, robimy sobie tak, tak. Albo tak. No i to chyba będzie już na tyle, widzowie. A, jeszcze jadalnię sobie zrobię. Jadalnia. Ty, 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 ty. Brązowe, czemu to wszystko jest brązowe, a nie czerwone tak jak ja chcę? Eee... No nie wiem, no powiedzcie, że to jest czerwone, no. Niech ktoś powie w komentarzu, że jest czerwone, to przypnę serduszko i dostanie subskrypcję ode mnie. W ciągu tygodnia. Dobra, nie wiem, czerwone krzesło. Jeden, dwa, trzy. To w ogóle nie wiem, ja chyba mam B B Move Object włączy-, Move Object włączone. Ogólnie. A tutaj by teraz się to światełko przydało, tylko ja już tyle tutaj zrobiłem nieczerwonych rzeczy. To smutne jest. No to jest takie różowe, no to może być chyba. Jeden, dwa i trzy. I zrobimy sobie tak, jak, jak to lubią tygryski. Jak to tygrysy lubią najbardziej. Nie pamiętam, jak to się mówiło. E, B, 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 B. Nie wiem, gdzie to jest. Siedzę sobie na drzewie i nikt o tym nie wie. Okej. Może być to. No problemu. Wiecie co, to już tak, tak przesadzenie wygląda. Ajajaj. Kurczę, za bardzo już nie wiem, co mam zrobić, bo no, jeszcze by się miska przydała. O! Czerwona miska. Nie ma czerwonej miski. Super. Ale czerwone owocki. Tak, są czerwone owocki, nie wiem, czy są czerwone owocki. Dobra, y, teraz zrobimy sobie drzwi, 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 drzwi. Drzwi to są takie drzwi, które się drzwi wiuje. Ja. Dobra, y, drzwi. Klub nocny jakiś. Jeżeli chcecie, żebym zrobił jakiś kolor klubu nocnego, najlepiej. Ej, fajnie to wygląda, wiecie? Tak trochę oczy. Ale czekajcie, bo ja tutaj nie zrobiłem tego czerwonego. Coś się kapnąłem. E, czy to się można zmienić na czerwony? Błagam. Jest. A czy to się zmieni na czerwony? Jest. No dobra. No to co?
Lecimy na Szczecin. Koniec już chyba. Bo zobaczcie, no jeszcze daszek można zrobić. Chociaż tak nie będzie trwało nieskończono. Co ja zrobię? Co to ma być? Coś się zlagowało. Zrobimy sobie coś takiego. To fajnie by było z tego kiedyś klub nocny zrobić, wiecie? Ej, jeżeli chcecie, żebym to przerobił na klub nocny. Ej, czekajcie, bo podłogi w łazience nie zrobiłem, to ja się kapnąłem. Czerwona podłoga, czerwone kafelki, czerwony ja, czerwony ty, czerwoni my. Dobra, mniejsza z tym. Brzydkie te kafelki są, ale okej. Dobra, widzowie. To już by chyba było na tyle, nie? No bo ładnie to wygląda. A, jeszcze skrzyn skrzynka pocztowa. Ogólnie. Jeszcze tutaj takie dodatki porobię i widzimy się za chwilkę. Dobra, no to już chyba tyle, nie? Nie wiem, napiszcie mi w komentarzu, czy wszystko zrobiłem już. Kuchnia jest, jadalnia jest, kibel jest, salon jest, pokój gamingowy, można tak powiedzieć, jest. No, ale piękny dom, wiecie? Nigdy takiego chyba ładnego domu nie zbudowałem. Dobra, widzowie, to już by było na tyle. Możemy w jakimś odcinku to przekształcić na klub nocny. Nie wiem, możemy spróbować. Dobra, widzowie, to już będzie na tyle. Subskrybujcie, lajkujcie, czekajcie, za chwilę pojawia się, gdy przez gdy poziomowy dzisiejszego gra jednocześnie ze światem trzeba co za to powiedzieć, że w dzisiejszym. Tak, kocham gry wideo. Dobra, yy, co ja tam mówiłem, subskrybujcie, lajkujcie, jak chcecie, bo będziecie bici przez tego typa. Nie no, żartuję, ale... O, nawet ma czerwone rękawiczki. Nie no, żartuję, nie będziecie bić. Dobra, yy... fajnie. To pa.